Panie Hubercie, ta przeprowadzka to tak na serio?
Serio, serio.
Ale ostatecznie.
Definitywnie. O, telefon od przyjaciela.
Halo Hubert, baza gotowa na przejęcie milionerów. Bez odbioru.
A, nowy dom, nowe emocje. Panowie, pytanie za 1000 złotych. Gdzie tu można zaparkować? A, tu, B, tam, C, tu i tam, D, wszędzie.
Panie Hubercie, to może ja zadzwonię do przyjaciela.
To może od razu wszystkie koła ratunkowe.
Proszę bardzo, tylko najpierw trzeba rozładować.
To my pomożemy.
Zawsze z gotówką pracujemy.
I tak już teraz będzie. Od poniedziałku do czwartku.